Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przed niedzielnym wyjazdowym meczem Wisły Kraków z Jagiellonią Białystok. Są z nami pan trener Dariusz Wdowczyk oraz obrońca Wisły Kraków Piotr Żemło. Tradycyjnie od pana trenera zaczniemy. Prosimy o ocenę sytuacji kadrowej bieżącej plus kwestia przerwy. Mieliśmy przerwę ligową. Ten oddech dobrze wykorzystany był bardzo potrzebny zespołowi.
Solidnie, dzień dobry. Solidnie popracowaliśmy w tej przerwie na reprezentację. Myślę, że z pożytkiem dla drużyny i przygotowań pod kolejny mecz z Jagiellonią Białystok, który już w niedzielę. Na ten niedzielny mecz nie przewidujemy jeszcze skontuzjowanych zawodników. Zdenek Ondraszek rozpocznie z nami przygotowania od przyszłego tygodnia i Kuba Bartosz podobnie. Pozostali piłkarze są gotowi do, do gry.
Bardzo dziękujemy. Piotrze, ostatnio udany występ w sparingu, wiadomo, na zero z tyłu. Wygląda na to, że ta szeroka kadra, rzeczywiście wszyscy walczycie o miejsce i w osiemnastce, i w pierwszym składzie. Jak ty to postrzegasz?
Yy, <clears throat> No tak, mimo że rywal nie był z najwyższej półki ostatnio, to udało się strzelić tą bramkę i, i zagrać cały mecz. Na pewno doda mi to więcej pewności siebie. <clears throat> Yy, Nieważne, czy mam osiemnaście, czy tam trzydzieści pięć lat, to każdy rywalizuje na treningu o miejsce w składzie i myślę, że to jest zdrowa rywalizacja i na tym to powinno polegać.
Bardzo dziękujemy i jesteśmy oczywiście otwarci na Państwa pytania.
W uzupełnieniu o tą kadrę chciałem zapytać, yy, rozumiem, że Łukasz Załuska już jest do dyspozycji i w kadrze meczowej może się znaleźć, tak?
Może się znaleźć, tak?
Znajdzie się pewnie, tak?
Nie wiem. <laughs> Dzisiaj mamy jeszcze trening, także po treningu zostanie ogłoszona osiemnastka, która wyjeżdża jutro do Białegostoku.
Dobrze, panie trenerze, no, sytuacja wygląda tak. Gra lider na swoim stadionie z ostatnią drużyną w tabeli. Faworyt jest jakby oczywisty w tym względzie. Wy, wy szukacie jakby pomysłu, takiego powodu, żeby optymizmu trochę wlać w serca, w serca piłkarzy, żeby oni nie jechali tam tak na ścięcie. Czy może w takim elemencie, że w poprzednim sezonie Wisła wygrała z Jagiellonią trzy mecze, z czego dwa bardzo wyraźnie.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że Jagiellonia na swoim boisku jest zespołem bardzo groźnym. Mimo ostatniej porażki z Lechią Gdańsk zero do jednego, w poprzednich meczach potrafiła aplikować drużynom po cztery gole i, i, i pewnie wygrywać. Dobrze zorganiz- zorganizowany zespół i w obronie, i w ataku, lubiący grać z kontry. W wysokiej formie jest Wasiliew, na którego trzeba zwrócić specjalną uwagę akurat w tym, w tym przypadku. Ale jest to zespół, tak jak Pan dobrze zauważył, który w ubiegłym sezonie pokonaliśmy trzykrotnie. I między innymi na tym będziemy budowali e, nastawienie piłkarzy właśnie do, do, do tego meczu. E, chociaż, tak jak mówię, to było w ubiegłym sezonie. E, ale z optymizmem naprawdę solidnie popracowaliśmy przez, te, przez ten okres na reprezentację. E, mam nadzieję, że dobrym, optymistycznym, pozytywnym nastawieniem wyjdziemy na, na ten mecz.
Bartosz Karsz, ponownie Dziennik Polski Gazeta Krakowska.
Jagiellonia to jest zespół, który, zresztą oni tego nie ukrywają, nawet ja z Łukaszem Burligą ostatnio rozmawiałem, daje trenerem, lubi oddać inicjatywę przeciwnikowi i, i, i przede wszystkim dobrze czuje się w szybkim ataku.
Mhm.
Wisła lubi z kolei tą grę prowadzić. Czy w związku z tym mimo wszystko będziecie chcieli w jakiś sposób wybić ten atut Jagiellonii z rąk, czy, czy raczej skoncentrujecie się na sobie?
Zdajemy sobie sprawę, zdajemy sobie sprawę z tego, że tak, że Jagiellonia lubi wrócić na swoją połowę i oddawać, oddać inicjatywę przeciwnikowi, by wyprowadzać szybkie kontry. Są zachowane naprawdę proporcje. Do tej szybkiej kontry zabiera się przeważnie pięciu zawodników. To jest takie minimum. Eee, bardzo dobrze, bardzo dobrze to robią. Eee, Teraz znowu pytanie, jak my będziemy rozgrywali piłkę, czy nie będziemy jej w łatwy sposób oddawali rywalowi i na te kontry się, żebyśmy nie nadziewali w ten sposób właśnie, że, że tracimy piłkę, szczególnie w środkowej strefie, strefie boiska. E, zwracamy na to uwagę i, i zawodników, ćwiczymy pewne elementy gry właśnie, żeby wykorzystać te słabości Jagiellonii, bo, bo ta drużyna, mimo tego, że jest naszym liderem, jest do pokonania to raz i, i ma momenty w swojej grze e, słabsze, które można wykorzystać. Na to zwracamy uwagę piłkarzom e, właśnie w tym tygodniu poprzedzającym mecz z Jagiellonią.
Straty właśnie. To też taki mankament, zresztą rozmawialiśmy o tym, mówię o stratach, rozmawialiśmy zresztą o tym w zeszłym tygodniu.
Nie. Mhm.
Nawet w meczu z Koroną Kielce w pierwszej połowie to było bardzo wyraźne.
Mhm.
Bez presji rywala dużo takich niedokładnych podań. No, obawiam się, że jeżeli tak drużyna będzie grała w Białymstoku, to skończy się to Tragicznie.
No ale po to też, tak jak powiedziałem, po to mieliśmy tę przerwę, żeby, żeby pewne mankamenty w naszej grze wyeliminować, żeby je zminimalizować, żeby tego było coraz mniej, żeby każdy z zawodników, kiedy ma piłkę w posiadaniu, brał za nią odpowiedzialność i zbyt łatwo rywalowi jej nie oddawał. My w ostatnich spotkaniach, właściwie w każdym meczu notujemy kilka takich strat, po których fundujemy sobie spory dystans do, do przebiegnięcia i to przebiegnięcia sprintem. Także no, chcąc grać naprawdę z Jagiellonią jak równy z równym, musimy się tego wyzbyć i, i, i tego unikać, krótko mówiąc. Musimy być odpowiedzialni za piłkę, bo jeszcze raz powiem, zespół, który naprawdę potrafi zacieśnić yy, środek boiska, by za chwilę pięciu czy sześciu ludzi było pod naszym polem karnym, bądź też w polu karnym.
Damian Gołąb, Gazeta Wyborcza, Sport kropka p l.
Mówił Pan o ciężkiej pracy, solidnej pracy w ciągu tych dwóch tygodni.
Mhm.
Czy to była praca przede wszystkim nad nogami piłkarzy, czy jednak nad głowami?
Jedno i drugie. Mieliśmy okazję do tego, żeby sobie porozmawiać o tym, e, co się wydarzyło w przeciągu ostatnich dwóch tygodni. Mieliśmy okazję popracować nad właściwie wszystkimi elementami, które, które w piłce dominują. Także ten pierwszy okres, pierwszy tydzień był być może trochę luźniejszy, ale ten już drugi przed Jagiellonią był taki stricte e, przygotowany pod, pod zespół Jagiellonii.
Też może w międzyczasie wtrącę do Piotra jeszcze pytanie, czy wy czujecie, że właśnie ten okres, jako że wcześniej no, niekoniecznie się to wszystko układało na boisku tak, jak byśmy chcieli, jest dla was szansą na to, że pan trener właśnie rozważy pewne zmiany w kadrze, że może przez te dwa tygodnie można udowodnić swoją wartość?
Myślę, że ta przerwa na kadrę yy, była in- intensywna, bo mieliśmy po dwa treningi i mogliśmy popracować nad tymi mankamentami, które mamy, tak jak trener powiedział. <clears throat> Wiem, że zespół Jagiellonii jest to dobry zespół i, i jak to się mówi, że jeśli wykonałeś ciężką robotę na treningu, to później w meczu będzie łatwiej i my taką robotę wykonaliśmy, także myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję. Bartosz Karz ponownie.
Jeszcze chciałem o, tej, o tej przerwie porozmawiać, bo to jest taki, taki element, z którym przez lata tutaj w Wiśle się zderzano, czyli zawsze jakoś tak wychodziło, że po tych po przerwie na reprezentację piłka, dużo piłkarzy na nią wyjeżdżało i, i ten pierwszy mecz stanowił problem. Czy w tym też w jakiś sposób upatrujecie swojej szansy? No bo trochę tych piłkarzy z Białegostoku na te mecze do reprezentacji pojechało.
Upatrujemy swoje szanse naprawdę tylko w tym, że ciężko i solidnie przepracowaliśmy ten okres. Tyle mogę, tyle mogę powiedzieć i, i o tym mogę zapewnić. Nie tylko, tak jak mówiłem, trenując na boisku, ale też rozmawiając ze sobą, e, czy jak to dziennikarze potrafią mówić, trafiając do głów piłkarzy od strony mentalnej. O tym też rozmawialiśmy.
Jesteśmy nadal do dyspozycji. Damian Gołąb.
To dla Pana te dwa tygodnie to był najtrudniejszy okres podczas pracy w Wiśle Kraków?
No nie był to okres y, łatwy. E, myślę, że i dla mnie, i piłkarzy wiele się w tym, tych dwóch tygodniach y, działo, ale to już jest przeszłość. Mamy mecz przed sobą, na tym się skupiam. Ja i piłkarze.
Czy jeszcze jakieś pytania ewentualnie? Jeżeli nie, bardzo dziękujemy. Jagiellonia Białystok, Wisła Kraków, niedziela, godzina osiemnasta.